Hej, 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 dzisiaj robimy challenge z ologami, także zapraszam cię do oglądania. Łapka w górę, wow! Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Próbujemy znaleźć ologa. Najlepiej taki osamotniony, stojący solo. O, nauczony poprzednim filmem, poprzednim <laughs> materiałem, już wiem, że nie mogę po prostu szukać ologów. O, ktoś mnie pomścił moją śmierć. Ej, zajebiście. Nie mogę szukać ologów, które stoją w kupie. O, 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 o. Jest! Mokry sen każdego łowcy. Olog. Tylko teraz tak, on jest tam i ma dwóch kolegów, których właśnie mu sprzątam. I chodź do mnie. Chodź, mój piękny, zielony przyjacielu. Wal! Wal we mnie, twardzielu! Jest! W końcu się uda. W końcu się uda zrobić to wyzwanie. Nie. Nawet mi nic kurwa nie mów, nie gościu, ale lecisz. Lecisz do piachu, nie? Nie, kurwa gościu, lecisz od razu do piachu. Serio? Ha! Tym razem to nie przejdzie! Ha, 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 ha! Jebańcu, bij mnie! Bij, zanim on mnie zabije! Bij, maleńki, proszę! Stój tam. Wal we mnie. Twardzielu! Pięknie. Jest! I nic go nie dobiło! Jest! No to mamy pierwszego. Ho, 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 ho! Ale mnie rozgniótł jak robaka. Ty, jakiego on irokeza ma dojebanego, ty!
I was not made to follow. I was made to lead.
Dawaj, Urmasi, pokaż, co tam masz. Ty, ale jesteś piękny, zielony. No, taki kurwa wam powiem niespecjalny. Szama. Czyli widzę, gra mało kreatywnie zaczyna i kolega ma 21 level. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Lecimy po następnego. Nic nie ma. Tu jest kapitan, już widzę. To nawet nie ma co próbować. Ty, to jest kapitan Olok nawet. Pokaż go.
Urlisak.
Urlisak Harold. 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 Kolejny Olok, który... Serio? Jest kapitanem, ale nie jest ologiem, którego ja poszukuję.
O, jest kolejny zielony olog. Dawaj, wal we mnie! Pokaż twardzielu, że masz na siebie pomysł i wyjdzie coś z ciebie fajnego. Kurwa, oczywiście. Czekaj, kolego. Bo twoi kumple musieli tu przyjść. Wal we mnie, twardzielu, wal! Nie pal się, wal we mnie! Tam jest drugi w razie czego, dobra. Nie płoń, proszę, nie spal się. Wstań, uderz we mnie. Serio, on spłonie! Dobra, spłonął, mamy tu drugiego. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Jest, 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 jest. Wal we mnie. Wal, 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 wal. On tylko może uderzać. Dawaj. Jest, pięknie. Już się bałem, że ktoś mi wleci, nie? Bez kitu. Ty, czy on mi zniszczy miecz? Czy mi się tylko zdaje? Nie, zdawało mi się, ale mnie rozkruszył. Mamy pana Irokeza, który nie ma już Irokeza i Urlasu. Urlasu już był przecież chyba w tej serii. Zobaczymy. Jestem ciekaw, jaki ten będzie miał na siebie pomysł. Urlasu! Ty, ile tu jest kurwa ologów? Też mało oryginalnie i też już widzę, że nie stał się heroiczny, a liczyłem poniekąd chociaż na heroicznego. Dobra. Mamy już dwóch z pięciu. Naprawdę przydałby się jakiś biały. Tu gdzieś też musi być jakiś kapitan, bo tu bardzo dużo tych chodzi. Tak, jest kapitan, pokaż go. Kurwa, kolejny olog, co jest tutaj?
If you're fond of music, I'll play you a tune on my horn.
Zestrach. Ej, co jest najlepszy, ten ziomek pierwszy, z którym walczyłem, miał Irokeza i mu nie został ten Irokez, ale tutaj mamy jakiegoś z Irokezem, nie? Dobra, mniejsza z tym. Tutaj u góry coś może być. Przynajmniej mi się tak zdaje. Jest! Możesz być. Bladziochu, dawaj. Walisz. Chrumkaczu! Tylko nie wejdź w ognisko i się nie spal, proszę. Oczywiście inni musieli wejść w ognisko i podpalić, kurwa, wszystko. Nie zapal się, proszę cię. Pięknie. I teraz mnie jeszcze zabij. Nie wierzę, pająki go zaczęły atakować. Dobij mnie. Oho, gra się fajnie zbugowała. Bije mnie na krawędzi.
Yeah! Pokaż, pokaż mi, że będziesz kurwa mocny. Ty, ma poharataną gębę, może być coś fajnego. Wow! I to jest kurwa olog. I na takiego ologa właśnie tutaj czekaliśmy, nie? To jest to. Ten, który teraz poleciał, poleciał epicki dla mnie, nie? No, podług tych pierwszych dwóch, ten wygląda naprawdę świetnie. Widzę już kolejną ofiarę na zostanie kapitanem. Mam nadzieję, że on nie zabije tylko innego ologa, żeby stać się tym wodzem. Ty, i koleś ma nawet podobną fryzurę do poprzedniego. Dawaj! Dawaj! O! Bum! Serio, kusznik tu jest? Poczekaj, bo kolega nam będzie przeszkadzał. Trzeba go ściągnąć. Dobra. Pięknie. Ja go zaatakuję jeszcze. O! I dla pewności. Pięknie! Wyglądasz identycznie jak kolega, więc... Mamy powtórkę z rozrywki z poprzedniego odcinka, bez kitu, nie?
You must bend, Ranger, but never break.
Jest! Biały! Jest czarny! Dawaj, czarny! On jest taki grafitowy wręcz, dawaj! Idealnie. Idealnie, nie? Kolorystycznie pasujesz mi. Szkoda, że nie biały, ale grafitowy też może być. On taki ciemniejszy, jest taki czarnawy lekko, nie?
The Dark Lord will reward me.
Chyba że ten będzie jakoś miał fajną. O, dostaliśmy odgrzewany kotlet znowu. Nie jest to coś, czym mógłbym się zachwycać i nie jest to coś, na co liczyłem, ale... No, nasza armia ologów rośnie, to trzeba przyznać. Także Cirith Ungol, no w przyszłym odcinku lecisz na łeb, na szyję. Oczywiście ty będziesz głównym dowódcą, no. Ty jesteś najpiękniejszy, najwspanialszy i w ogóle. O, M, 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 M. Że sobie przejmę tego kolegę tutaj. Ty, on odchodzi od nich, więc jest dobrze. Niech on idzie. Ja się spróbuję tam przekraść do niego. Dobra, twardzielu, dawaj! Masz kolczyki, jesteś biały i masz brodę. Liczę, że będziesz fajnie wyglądał. Bij mnie. Twoi kumple nie mają mi prawa dotknąć, tak by the way. No, we mnie trafia, nie w kolegów. Uaa!
Pit my olog! Yeah! I nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Kurwa! Był biały! Już miałbym ostatniego ologa. Dobra, to jest drugi. Może być zielony. Ty, jaką ty masz kitę? Pokaż ty się. Kolego. Jaką ty masz kitę? Ty. Taki Aztek, kurwa, trochę. Z ciebie może być niezłe ziółko i te małe oczka. Takie wredne, czerwone, małe oczka. Hit me! Hit me, my boy! More! Jest, udało się. Yes! Yes! Ale ma klatę.
You can't win so easily. This must be the work of the Witch King.
Pokaż się. Bądź fajny, bądź fajny, bądź fajny, bądź fajny. Zabij go. Pięknie. Następny jest wspaniały. Może nie wygląda jakoś zajebiście, ale i tak wygląda lepiej od tych trzech popelin, które dostaliśmy na starcie. A czyli nie, ten był chyba trzeci, więc ten wyglądał świetnie, najlepiej z nich wszystkich dzisiaj. Ten jest na drugim miejscu oczywiście, zobaczmy go sobie. Przyjrzyjmy sobie ich wszystkich. Tutaj mamy pierwszego. Pierwsze miejsce oczywiście. Tu mamy drugie miejsce. Pod względem tego, że nie było tego wcześniej i wygląda troszeczkę bardziej tak inaczej niż te ologii, które spotykaliśmy, tu mamy miejsce trzecie. No i ex aequo, miejsce czwarte, piąte, tutaj koledzy. Bez szału. Ale dobra, mamy 5 ologów. Jak widzicie, mamy tutaj całą armię ologów, także Cirith Ungol w przyszłym odcinku zostaje podbite przez armię ologów. Zdobywamy ich i podbijamy Cirith Ungol. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeżeli jesteście ciekawi materiałów na tym kanale, albo macie pomysł na jakieś inne wyzwanie, napiszcie mi to w komentarzu. Ja w tym momencie spadam. Dzięki za uwagę, cześć!